Cześć, witam, tu Krystian Karczyński. Ten przykładzik na wyznaczanie asymptot przesłała mi pani Sylwia na blogu. No i zabieram się za to. Jest to ciekawy przykład i taki <laughs> bardzo mocno rozklepany, bym powiedział. W sensie bardzo często się go zadaje studentom, bo on troszkę robi w konia. I jeżeli student nauczył się źle schematu na asymptotę, albo w ogóle się nie nauczył schematu na asymptotę, tylko robi takiegoś na czuja, <laughs> intuicyjnie, no to polegnie na tym przykładzie. Zaraz zobaczysz <laughs> gdzie. Oczywiście tu teraz nie będę Cię uczył liczenia asymptot. Jak je policzyć? Jest kilka schematów, można to robić na kilka sposobów. W tym poście, w którym pani Sylwia mi przesłała ten przykład, pokazane są dwa sposoby, różnice pomiędzy nimi. Ja w moim kursie pochodnych i badania przebiegu zmienności funkcji też pokazuję na wielu przykładach ten schemat. Jeżeli chcesz się nauczyć asymptot, to zapraszam Cię do tego kursu, a teraz tylko ograniczamy się do tego przykładu. Zaczynamy na pewno od dziedziny. Dziedzina, no to jeden rzut oka. Wszystkie xy tutaj można podstawiać do funkcji, zawsze będziemy mieli jakąś wartość. Wszystkie tu xy można brać, wszystkie liczby można podstawiać za x, nie ma ani dzielenia, ani pierwiastka, ani logarytmów i tak dalej. Czyli dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste, można zapisać to na przykład tak. No, metod zapisu dziedziny jest również tam z 5 by się wymieniło co najmniej głównych. Wszystkie liczby rzeczywiste, czyli asymptot pionowych w ogóle nie badamy, bo ich nie ma. Jeżeli jest taka dziedzina, że wszystkie xy należą, dla wszystkich xów jest jakaś wartość, no to nie ma w ogóle dziur w dziedzinie, nie ma jak być asymptoty pionowej. Przechodzimy od razu, no właśnie, można przejść do, zaatakować od razu ukośne, zależnie jakim schematem to robić, a można przejść do poziomych. Ja zaczynam od poziomych, sprawdzę sobie spokojnie poziome. Czyli liczę, czy jest granica przy x dążącym do nieskończoności z funkcji. No tak po prostu. Liczę taką granicę. Jeżeli ta granica, czy jest, czy wyjdzie liczbą, tak? Jeżeli wyjdzie liczbą, no to będzie asymptota pozioma, jeżeli nie, to nie będzie asymptoty poziomej. No to liczę taką granicę. Na początku w liczeniu granic podstawiam za x tak po prostu nieskończoność. Mam coś takiego minus coś takiego. No i teraz arcus tangens nieskończoności. Problem się nam wyłonił. Ile to jest? Słuchaj, z takimi funkcjami arcus tangens, logarytm, takimi bardzo popularnymi, których musisz często granice znać, no to jedna metoda gorsza to jest wykuć to na pamięć. Ile to jest arcus tangens 0, arcus tangens nieskończoności, arcus tangens minus nieskończoności. Albo prostsza, nauczyć się <laughs> zapamiętać, jak wygląda wykres. Jak już raz wykres zapamiętasz, to się nie pomylisz. Spójrz, arcus tangens ma wykres taki, no i widać, że jak xy dążą do nieskończoności, uciekają w nieskończoność xy, to y wcale nie rozbiegają w nieskończoność, tylko zbliżają się coraz bardziej do asymptoty tej swojej poziomej właśnie, którą jest no, pi drugich, czyli arcus tangens nieskończoności to jest pi drugich. Czyli tu mamy nieskończoność minus pi drugich, no i całość rozbiega nam, bo oczywiście nie zmienia to faktu, że w nieskończoność. Nieskończoność minus, tu coś coraz większego, coraz większego, coraz większego, całość rozbiega nam w nieskończoność, czyli granica ile jest? Nieskończoność. <laughs> Tak? No już na takich prostych granicach dużo studentów tutaj by poległo, bo się nauczyli sztywno jakichś schematów, że się na przykład granice się liczy tak, że się wyciąga przed nawias. Jakiś metod dwóch, trzech na krzyż, a i tutaj no żadna metoda by im nie pasowała, ten arcus tangens by wywołał już tu panikę, tak, i by był koniec na takiej prostej granicy. I to jest policzona granica nieskończoność, czyli co? Poziomej nie ma. W ogóle nie ma poziomej? Nie wiadomo. Poziomej nie ma przy x dążącym do nieskończoności. Natomiast być może jest pozioma przy x dążącym do minus nieskończoności. O czym studenci często zapominają, liczą te granice tylko jedne, albo liczą przy plus minus nieskończoności, często to nie robi różnicy. I tu w poziomych też powiedzmy nie zrobi różnicy, bo ta pozioma nie wyjdzie nam przy x dążącym do minus nieskończoności. Ale za chwilę przejdziemy do ukośnych. <laughs> No dobra, a co do poziomej wstawiam za x minus nieskończoność. Arcus tangens minus nieskończoności z tego samego wykresu odczytujemy, że to jest minus pi drugich, czyli tu będzie minus ten i minus pi drugich, minus i minus da plus pi drugich. No co nie zmienia faktu, że wynik jest minus nieskończoność, czyli granica ta wychodzi minus nieskończoność. Oczywiście granicy poziomej w minus nieskończoności nie ma, czyli ani w plus nie ma nieskończoności, ale w minus nieskończoności, czyli w ogóle granicy poziomej nie ma. No dobra, no to teraz przechodzimy do ukośnych. I liczę ukośną osobno przy x dążącym do nieskończoności i osobno przy x dążącym do minus nieskończoności i zobaczę, że ukośne wyjdą inne i o to tutaj chodzi. Dlatego ten przykład troszkę robi w konia. Wyjdą dwie różne od siebie asymptoty ukośne. I jak studenci nauczyli się jakichś takich dziwnych schematów albo liczą, że tu plus minus nie zwracają uwagi na różne takie niuanse, to im wychodzi źle, albo nie wiedzą co zrobić, albo wychodzi im jedna asymptota ukośna, co nie jest prawdą. No dobra, czyli liczę osobno przy x dążącym do nieskończoności i osobno przy x dążącym do minus nieskończoności. Zaczynam od tej przy x dążącym do nieskończoności. Wbrew pozorom bardzo prosta jest ta granica. Rozbijam na dwa ułamki, to przez to minus to przez to, tak? Chyba wszystko jasne. X się tu skróci, zostanie 1, tak? Tu będzie 1, nie, że tu 0 zostanie. Arcus tangens z nieskończoności już wiem, że jest pi drugi, czyli jest stała, a tu na dole jest nieskończoność, czyli jest stała przez nieskończoność. Stała przez nieskończoność to jest 0 od razu. Nie? Jak jest ważne w granicach, żeby mieć te takie wyrobienie na takich prostszych przykładach, że stała przez nieskończoność to jest 0, wtedy od razu się coś takiego robi. Nie? Jak ktoś nie jest taki w granicach wyrobiony, no to mógłby tu dumać nad tym, no może w jakieś dejupitale wejść, Co by było błędem, bo tu nie ma symbolu nieoznaczonego pozwalającego rozwiązać to regułą de L'Hôpital. No dobra, 1 minus 0 to jest 1, granica wyszła 1. Jaki z tego morał, że być może asymptota ukośna istnieje. Liczę jeszcze tą drugą granicę tam ze schematu. To był ta funkcja x minus arcus tangens x minus ta liczba, która tu wyszła, razy x. Tu zawsze jest razy x, nie? Tak po prostu jest w schemacie na rozwiązywanie asymptot ukośnych. X i x się skrócą. Zostaje minus arcus tangens x. Arcus tangens x to już wiem, że jest pi drugie, czyli wynik jest minus pi drugie, no ten minus, nie? Czyli wyszła stała. Czyli co z ukośną? Istnieje. Odpowiedź. Funkcja ma asymptotę ukośną y równa się a razy x, czyli 1, czyli ta liczba pierwsza razy x, czyli po prostu x, plus b, czyli plus ta druga liczba, czyli plus minus pi drugie, czyli minus pi drugie. To jest asymptota ukośna i ważna uwaga, tylko przy x dążącym do nieskończoności jest to asymptota ukośna ta. Teraz osobno liczę przy x dążącym do minus nieskończoności i różnice będą. Rozbijam tak samo. Aha, różnice będą, ale jeszcze <laughs> nie w tym podpunkcie. Tu jest znowu 1 i tutaj jest znowu stała minus pi drugie, czyli inna stała, ale znowu przez minus nieskończoność, czyli stała przez nieskończoność, no to zawsze jest 0, czyli to również dąży do zera. A, niezgrabnie mi to wyszło, czyli 1 minus 0 to jest 1, tu ok, jest tak samo, natomiast teraz będzie inaczej. To jest jeszcze tak samo, to się skraca, no i arcus tangens z minus nieskończoności tym razem to jest minus pi drugie, czyli minus minus pi drugie da plus pi drugie, czyli ta asymptota ukośna przy x dążącym do minus nieskończoności wygląda tak. Różnica jest, czyli wyszły nam dwie różne asymptoty ukośne. Narysuję, pokażę Ci, jak będzie wyglądał wykres tej funkcji, tej. Nie? Jakby ją narysować, no to widać, że rzeczywiście, no oczywiście nie ma pionowych, tak, że nie ma poziomych, natomiast bardzo wyraźnie widać te dwie ukośne. Jedna z nich to jest y równa się x plus pi drugich i ona jest przy x dążącym do minus nieskończoności, czyli przy tych argumentach tam w lewo <laughs> jakby, tak, a przy x do plus nieskończoności jest asymptota ukośna. Taka, wszystko widać ładnie na wykresie. I widać, że tutaj w tym przykładzie powolne robienie ze schematem, raz przy plus nieskończoności, raz przy minus, osobno przy plus, osobno przy minus, no zagrało nam, nie? I różne takie tutaj patenty typu liczenie przy plus minus nieskończoności albo raz przy nieskończoności i nie liczenie już w ogóle tego, bo studenci mówią, bo zawsze tak samo wychodzi. No nie zawsze, w 90% przykładów rzeczywiście zadają profesorowie, takie profesorzy, nieważne, takie przykłady, że wychodzi tak samo, ale akurat w tym nie wyszło tak samo i zawsze trzeba dzielnie, ja to zalecałem, żeby dzielnie liczyć. Chociaż ja już w kursie, zdaje się, pokazuję tą metodę przy plus minus nieskończoności, która jest w porządku, ale w momencie, w którym nie potrafisz określić granicy, bo nie wiesz, czy jest plus czy minus nieskończoności, a wyniki są różne, no to przerywasz i zaczynasz i tak liczyć tak, nie? Bo wyniki mogą być różne w zależności, czy x dąży do plus, czy do minus nieskończoności.
No to tyle. Wyznaczone są asymptoty tej funkcji. Wyszły dwie ukośne, taka i taka. A to był bardzo, bardzo, bardzo typowy przykład na studiach. Dzięki, cześć.